Witajcie w kolejnym odcinku z D B D, a dzisiaj sobie zagramy Jake'em pod Head Ona. Do tego Jake'em, bo to wyszedł do niego nowy skin za Prime Gaming, tak o wygląda. No i pod Head Ona, o tu w ogóle jest Hex. Pod Head Ona dlatego, bo nie wiem, nigdy nie robiłem filmu pod Head Ona. A jeśli ktoś nie jest obeznany, co to są za perki, to już spieszę z tłumaczeniem. Head On, czyli perk na samym dole, sprawia, że kiedy siedzimy przez trzy sekundy w szafce, załaduje to nam perk. Oraz kiedy szybko wyskoczymy z szafki, możemy sprzedać killerowi stuna na trzy sekundy. I wtedy dostajemy efekt Exhausted na czterdzieści sekund, tak jakbyśmy po prostu, bo to jest Exhaust perk, tak jak Dead Hard czy Sprint Burst albo Leaf. Żółty perk to jest Quick and Quiet. Dźwięk walenia szafką, kiedy wskakujemy do niej, jest po prostu wyłączony. Po prostu nic nie słychać. Więc kiedy będziemy wbiec, możemy po prostu od razu wskoczyć do szafki i killer tego nie będzie słyszał. Perk na górze to Borrowed, czyli jak ściągniemy surwa, to przez dwanaście sekund nie może zostać powalony na ziemię, bo ma status Endurance. No i po lewej Iron Will, jeśli będziemy ranni i wskoczymy do szafki, to killer nas nie będzie słyszał, ponieważ nie będziemy wydawać żadnych dźwięków, że jesteśmy ranni. No i zobaczymy, ile razy bułę mu sprzedamy. Temu Tricksterowi tu akurat. O, przejść tu. Dasz radę. Bonk. Jeden head-on. Dobra, mamy już prawie całego head-ona, więc mogę znowu iść do szafki. O. Spróbujemy szybko wejść do tej. Myślałem, że nie zauważy. Ale dwa razy już head-on był. Eee... Okej. Trzy razy. <laughs> On się chyba nie nauczy, żeby koło szafek nie przebiegać. Jeszcze trzeba mu head-ona sprzedać, kiedy on będzie chciał się zreloadować. Dobra.
<laughs> Może się teraz reloadować. <laughs> Oj, będę miał facecampę jak nic. O! Okej. <laughs> Dostanę facecampę. Chyba jest zły. Ewidentnie jest zły. Aż sobie screenshota zrobię. Chłop jest polagowany i to fest. Dobra. Coś tu trzeba wykombinować. A. Nie mam D S-a, to niestety. Może zdążą mnie? Raczej zdążą mnie podnieść. O, nice. Uciekać. Bo jeszcze pójść po Davida. A, Jezu. Tak. Bo będzie trzeba wyjść. Bo nie? Wiesz co? Ja się boję, że mam... Dobra, nie mam Bloodwardena. Żebyśmy ranni już w tym, to ciężko by było cokolwiek zrobić. Ale się <laughs> udało cztery headony, jeszcze zrobił facecampę. Dobra, druga mapka. Moaning Storehouse. To będzie akurat fajna mapa. Ze względu na to, jak mamy tutaj... To jest znowu Trickster. Ja mam takie lagi. Ale Felix. Jasne. No tak. Pomyślę, że ja mam headona. Ja sobie stąd pójdę.
<laughs> Zgubiłem go. Co za bambus. Jasny gwint, ja jeszcze większy. My się od razu tradują. Chodź tu. Co tu był? Pęk, weź mnie wylecz. Proszę. Proszę. Dziękuję. Nie zauważy śladów. Head on. O, chłopie. Calm down. Jeszcze się ściągnąłem. Dobra, róbmy D C, bo to nie ma sensu. Pieprzonym internetem. To jest żart. <laughs> I ten dostał jeszcze hacza. Dobra. I Gas Heaven. I latająca kladeta. What the hell? To żebyś przestała latać. Dziadek, masz apteczkę, sam się wylecz. Dziadek, masz apteczkę. Randomy. Nie żebym ja był, był randomem. Ten nick jest tylko dla zmyłki. Ciągaj. Ale zostaw Yui Kamurę. Dziadek! A ona ma tego. Sentimento jeszcze. Przejedzie? To już chyba nie warto Headona jest w takim razie sprzedawać. To wejdę. Lubiła mnie tak od razu? Okej. Dziadek, tankuj hita.
Idziemy sobie tu. O, ho, ho, ho. Nie wiem, co tu się stało, ale... Dual Gamer? Dual Gamer? A, dała się nabrać. Zobaczmy, czy się teraz da nabrać. Też się da <laughs> nabrać. Paleta? Nie. Dobra. Trzeba chociaż jednego headona sprzedać. Szafka jest. O. Nie ma mnie. Zniknąłem. Jaki ja jestem silny. Bąk. Żartowałem. Ryzykuję. Teraz pójdę. Zostawię tu ślady. Sfastwoltuję. I ją mniej więcej trochę... Trochę jej zamieszałem, chociaż to nie wyszło tak jak chciałem. Myślałem, że fake pójdzie, ale to tyle. Także sprzedaliśmy chyba z siedem headonów w ciągu trzech gier, chociaż w tych dwóch było trochę mało. Ale mam nadzieję, że się podobało i widzimy się w kolejnych odcinkach. Yo!